Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy zupę po cygańsku. Potrzebować będziemy czterdzieści deko zmielonej łopatki. Ogólnie ja mam wieprzowinę, szklankę czerwonej fasoli, pół szklanki groszku konserwowego, trzy łyżki koncentratu. Doprawimy słodką papryką, solą, pieprzem. I tutaj mam, no tak powiedzmy, trzy deko boczku, jedną cebulę i marchewkę. W rondlu rozgrzewam łyżkę tłuszczu i na tym tłuszczu podsmażę boczek. A później dodam pokrojoną cebulkę. Cebulkę kroimy w drobną kosteczkę, marchewkę również kroimy w kosteczkę. I mięso podsmażymy, podlejemy wodą i będziemy, dodamy koncentrat pomidorowy, doprawimy i będziemy dusić dwadzieścia do trzydziestu minut, a później dołożymy fasolkę i groszek. Tak, cebulkę już mam pokrojoną i należy ją podsmażyć. Mięso, boczek i cebulkę już mamy podsmażoną. Podlewamy wodą, tak aby mięso było zakryte. Doprawiamy solą, pieprzem, słodką papryką. Dodajemy liść laurowy i dokładamy pokrojoną marchewkę w kostkę. I należy mięso przykryć i od zagotowania trzydzieści minut. A później dołożymy. Tu miałam szklankę fasoli, pół szklanki groszku i tutaj mam trzy łyżki koncentratu pomidorowego. I będziemy mieli zupę cygańską. Dusimy mięso pod przykryciem.
Mięso i marchewkę już mamy miękką. Należy dołożyć pozostałe składniki. Fasolę, groszek i koncentrat pomidorowy. Jeżeli jest sezon na pomidory, dajemy zmiksowane pomidory. Ja tak myślę, pięć sztuk idealnie. Tylko jeżeli mamy pomidory, to należy dać do duszenia, bo koncentrat dajemy na samym końcu. I zupę po cygańsku mamy gotową. I tak oto zupa po cygańsku wygląda. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Zupa po cygańsku.